Photoshop. Pause. Pause.
Siema, jestem CZACH- MAN, a wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię mój pierwszy odcinek serii Gram Farming Simulator czternaście. Gra została stworzona przez firmę pod nazwą Gigant Software. Premierę ta gra miała jedenastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. W aplikacji występują dwa tryby: single player, czyli tryb jednoosobowy, offline oraz tryb multiplayer, tryb online dla wielu osób. W trybie multiplayer możesz zagrać na przykład z przyjacielem. Obecnie gra jest na około osiemset dwudziestu siedmiu tysiącach urządzeń mobilnych. Ja na swoim kanale przedstawię trzy odcinki z tej serii. A jeśli pod każdym filmem będzie około sześciu łapek w górę, to nagram Farming Simulator szesnaście. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy! Okej, jak tu widzicie, jest Farming Simulator czternaście, dajemy, zaczynamy naszą przygodę. Ja będę grał na trybie single player. E, dajemy New Game. E, i tutaj oczywiście nam się pojawia, e, poziom nasz, o, jaki chcemy grać, na przykład Beginner, Normal, Expert. Ja będę grał na, na normalu. Ładuje się yy, i tutaj nas yy, witają na nowej farmie i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie to przeczytać. Yy, no okej, okej, tutaj wam pokazuję to wszystko. Za chwilę do ustawień przejdziemy, ale zanim to, to skośmy sobie tutaj... Oj, Boże, nie, zało- nie założyłem. Yy, tak to się prezentuje gra. Yy, okej, załóżmy yy, header i jedziemy z tym koksem. Okej, będziemy y, kosić. Y, w tym, na tym odcinku mam zamiar tak y, przedstawić wam tutaj mniej więcej, jak ta mapka się prezentuje i tak dalej, co można tutaj kupić i tak dalej. Y, w-, natomiast w następnym odcinku nie będę wam oczywiście zwi-, zdradzał, co będzie w następnym odcinku, y, ale y, możecie się spodziewać, że będzie przynajmniej dla mnie, bo nie planowałem tak nagrać drugiego odcinka, ale mi się wydaje, że to będzie dla was i będzie dla was wielkim zaskoczeniem, co ja tam nagram w tym, y, następnym odcinku z Farminga czternaście. Mm, dobra, tak się na razie to prezentuje. Tutaj kosimy trawę. Oczywiście możemy ustawić, y, autopilota, ale wtedy tam, naszy, pewnie widzicie, na górze jest dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Y, to może nam się ten, y, to będzie nam się tam powoli tak zużywać, no bo oczywiście musimy tego, z, tak, ja to przynajmniej tak to nazywam, że zatrudniamy pracownika.
Mm, okej. Tutaj trzeba tak cofnąć. On jedzie z headerem, ten kombajn tylko dziesięć na godzinę, to dość, ma dość mało. Yy, okej, ale kosimy, kosimy. siedemdziesiąt jeden procent, no dobra, to zróbmy coś takiego. Yy, okej, on sam tutaj już jedzie. To ja wam to podgłoszę. Pewnie słyszycie, na pewno. Taka muzyczka tutaj właśnie jest w tle. Dobra, jak wam to podgłosiłem, oczywiście tutaj na dole jeszcze w lewym dolnym rogu e, jest taki traktorek, trąba. To, oczywiście e, możemy sobie zmienić na traktora. Podjechać do tego kombajna trzeba będzie za chwilę, czekajcie, okej. Dobra. O, tutaj kamerę można oddalać sobie jak tylko chcecie. Mm, ja mam ogólnie ustawione, tutaj zaraz przejdziemy do ustawień, a ja mam ustawione mm, kierowanie, skręcanie na przechylanie y, telefonu. Y, dlatego okej, tutaj nam sypie i mamy tam kilka minut na dojechanie. On tu będzie sobie dalej jeździł, a my w tym czasie musimy tam pojechać. Tutaj oczywiście mini mapkę za chwilę sobie do tego tam zobaczymy mniej więcej jak to tam wychodzi. Oczywiście to nie jest, oj, nie ten pas. Nie jest to taka gierka, którą ja planuję nagrywać całą serię, tak, znaczy to jest seria, ale nie planuję tutaj nagrywać tak dużo strasznie tych odcinków, czyli na przykład sto czterdzieści któryś, dwudziesty i tak dalej, i tak dalej. Planuję tutaj nagrać trzy odcinki, żeby wam pokazać tak mniej więcej o co w tej grze tutaj tak chodzi. Tutaj dojeżdżamy. Okej, i zdobywamy w ten sposób kasę. Oj, dobra, pozwólcie, że tak cofnę trochę. Tutaj mało prędkością. Jedziemy. Można też dojechać, dojechać oczywiście w ten sposób. Gdzie tutaj ja pojadę. Dobra, ale czekajcie, zanim to, chciałbym wam pokazać mniej więcej jak ta mapka się prezentuje. Tutaj taka mini mapka po lewej stronie. Okej, tak to wygląda. Okej, tutaj dajemy yy, i bardzo ważna rzecz, jak dajemy tutaj takie cztery kreseczki na górze koło paliwa traktora, yy, jest save, czyli zapisz, tutaj koło takiego X-a nad X-em jest save. Yy, takie zap, to znaczy, że zapisuje się, można też wyjść. Tutaj jest oczywiście sklep i tak dalej, i tak dalej. Kombajny, różne takie sprzęty.
Okej, można też powiększyć sobie tą mapkę. Tutaj też jeszcze tak sobie można powiększyć na pół ekranu. Okej, to ja tam po, po, podjadę, e, a my się widzimy e, już za chwilę. Dobra, widzicie, ja tutaj już sobie dojechałem, ten kombajn coś tam kosi, właśnie skończył. I musimy do niego podjechać, bo znowu się cały zapełnił, że tak to nazwę. Yy, chwilunia, tylko podjadę. Tutaj tak mniej więcej na tym to polega, żeby tak podjeżdżać, on ci sypie. Jak już ci nasypie, to... Ale możemy też zrobić coś takiego, że on będzie tak po prostu jechał, a my tak będziemy koło niego jechać. Czekajcie, bo teraz go przepycham. Trochę. Ale to ciężkie strasznie jest. <clears throat> Przepraszam, ale mam trochę chrypkę yy, na tym urządzeniu mobilnym. Na komputerze czy tam na konsoli by było yy, lepiej. Mm. Ogólnie tak mapka tutaj się prezentuje. Za chwilę przejedziemy ją sobie całą. Tylko skończę tam kosić ten kombajn. Mhm. No, czekajcie. Okej. Okej, wysypane całe. Dobra, jedziemy. Ogólnie tam jest port, no to e, dajemy tam do tego zboże. Czy to nie wiem, czy to jest chyba to zboże. Tam mieliśmy posadzone. Tak się ogólnie to prezentuje. No, ale paliwo też się tam oczywiście zużywa. Tutaj są takie... Yy, czekaj, czy kombajn już skończył? Skończył. Teraz czeka. Spokojnie, spokojnie. Okej. Dobra, kombajn to tutaj sobie będzie już stał na pewno. Kasy już nam nic nie zabiera. Za chwilę się zrobi noc. Widzę, że się ściemnia trochę. Tak tutaj automatycznie zapala światła, jak jest noc. Oczywiście za chwilę dojadę tam. Yy, pojedziemy sobie w nocy po całej mapce. Tylko jeszcze tutaj to odstawię przyczepę i przejdziemy się po całej mapce. Okej. Dobra, no to też przejdźmy po całej mapce. Musimy najpierw zaplanować, gdzie by tutaj się najpierw przyjechać. To wiecie co, ja może, może zacznijmy od tego portu. Najpierw przejdziemy tak w kółko. To czekajcie, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. To musimy zawrócić. Okej, zawrócić. Możemy też tak oczywiście z tą mapką jechać.
Okej. Skręcamy w lewo. Ale trochę nie widać drogi, to, to trochę jest problem. Dobra, ogólnie tutaj po tym pasie to nie będę jeździł, bo tutaj, tutaj są tylko takie drzewa i domki. Ogólnie to tak wygląda. Będę jeździł tutaj sobie coś takiego. Jak jadę po złym pasie, to sorry, ale nie za bardzo widzę, yy, po którym mam jechać. Chyba po dobrym jadę. Okej. Tutaj jest droga taka polna, mogli... Oj, zapomniałem skręt. Właśnie, nie widać za bardzo, no to może trochę zmniejszmy i sobie oddalmy. Okej, teraz będzie o wiele lepiej. Powinno przynajmniej być. Okej, a akurat chyba mi się wydaje, że tam w centrum jest nasza farma. Może aż tak bardzo w centrum to nie jest, ale trochę jest. Trochę jest, musicie przyznać. Jest jezioro, yy, ogólnie takie, że mm, nie można do niego wierzyć, tylko można sobie patrzeć. Yy, nie wiem jak wy, ale ja chętnie bym zrobił sobie coś takiego, że tutaj można coś takiego zrobić, wjechać sobie. Na razie nie mamy sprzętu, tutaj nic nie możemy zrobić, ale y, ci, co grają bardzo, bardzo długo w to, no to tutaj sobie mogą robić co tylko chcą. Tutaj możemy dawać takie różne rzeczy. Y, postaram wam się to pokazać y, w następnym odcinku, odcinku wszystko. Okej, jedziemy. Za chwilę będziemy widzieć już tutaj na mapce, minimapce, że będziemy jechać po moście. Zobaczycie za chwilę, za chwilę też pojedziemy jeszcze na tory. Okej, jak widzicie, przynajmniej rzeka się trochę rusza, twórcy zadbali o to i traktor ma zapalone światła w końcu. Okej, tak to się prezentuje. Mhm. Tam auto za nami coś dziwnie tak jedzie, ale okej. Tutaj jest C P N. Oczywiście tutaj bardzo ważna rzecz. Jak podjedziemy do C P N-u, nam paliwo od razu kasę zabiera i paliwo się całe napełnia. A tutaj, gdzie ja właśnie stoję, może wam tym pokażę tutaj mniej więcej tu i tu. Yy, jak kupujemy na przykład nowe auto albo nie wiem, coś nowego, to yy, dlatego tutaj jest taki kosz na minimapce. Yy, są nowe auta. Okej, tak to się prezentuje na razie. Tutaj można też przejechać.
Szkoda, że nie można dogonić tej auty, ale jak będziemy mieli ten samochód. W ogóle zobaczmy, za ile jest ten samochód. Za sześćdziesiąt tysięcy mi się wydawało, jak ostatnio patrzyłem. Sekunda, mini kombajn tam był. No, za ile? Za sto czterdzieści, dużo. No, bardzo się pomyliłem. Oj, dość dużo się pomyliłem, dobra. Dobra, teraz będziemy tutaj zmierzać, zmierzać tutaj do centrum. Nie będę was zanudzał tutaj jak kosić i tak dalej, bo wiem, że dla niektórych to jest takie nudzające. I teraz w lewym górnym rogu pojawiła nam się taka kropeczka z jedynką. Może na, nie wiecie, o co tutaj chodzi, więc dlatego wam wytłumaczę. A ci, co wiedzą, to proszę nie spoilerować, tylko tyle mówię. Yy, to jest yy, misja. Za chwilę ją sobie zrobimy, jeśli to jest taka misja, którą można coś tam zrobić. Yy, za bardzo aż na tym się tak nie znam. Tutaj sobie możemy jechać koło tego. Tutaj też można sprzedawać te takie różne yy, to, co zdobędziemy z naszego pola. Oczywiście mm, za chwilę ją wykonamy. Jeśli oczywiście będzie to taka misja, którą można wykonać, ale jeśli nie będzie i będzie jakoś jakiś ukryty sposób, żeby ją wykonać, to sorry, ale ja za bardzo yy, nie wiem. <laughs> No niestety muszę się przyznać. Dobra. Wiecie co? Teraz przejdziemy się tutaj do centrum. No i jak się przejdziemy tutaj do centrum, może wiecie co, ja tutaj nie będę jechał za długo, jeszcze tutaj dojedziemy do końca tego. I skończymy tą przejażdżkę. Musicie sobie sami odkryć ten świat. Świat jest duży, można kupować pola. Naciskając na minimapce takie coś i trzeba mieć sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby kupić te pole. Tamte można kupić, a te bez takich kropek to są nasze pola. Czyli mam dostępne na razie dwa pola. Okej, tak to się prezentuje. Tutaj dojadę do skrzyżowania i... O, już dwie się nawet pojawiły. I coś tam zrobimy z tych misji. Okej, stoimy. No dobra. Gdzie ja mam jechać? Okej, tutaj pokazuje nam na mapce. Mam no, dość mało czasu. Czekajcie. Okej, jedziemy tutaj. A, jeszcze to ja wam teraz pokażę.
A to tu jest, okej. Okej, i dużo kasy za to, chyba dwadzieścia tysięcy nam tam skoczyło. Widzicie, dlatego na misję warto robić. Widzicie, tutaj są takie tory, oczywiście na tory nie można wjechać. Ja chętnie bym wjechał, ale dobra, mniejsza z tym. I za chwilę jeszcze wam pokażę taką jedną fajną rzecz, mm, że można sobie zrobić coś takiego, że jedziesz sobie wzdłuż tych torów, a tam zaraz pojawia ci się na przykład jakaś tam woda. <laughs> Naprawdę, tam chyba jest woda, jak dobrze pamiętam. No, woda. No i pojedziemy tam i yy, za chwilę coś jeszcze zrobimy. Czy tutaj już nie byliśmy? Chyba byliśmy, co? Jak myślicie? Tutaj można też tak dwa razy, jak klikniesz szybko, to zmienić kamerę. Do przodu, do tyłu. Ok. I tutaj nie możemy wjechać do wody, tak samo jak na torze. Widać dno tutaj, więc tutaj jest płytka woda. Hmm. No dobra, no to ja dojadę do domu. Dobra, no to jesteśmy już w domu. Myślę, że mm, ten odcinek właśnie teraz zaraz skończymy. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Yy, to właśnie, że można tutaj tym zaorać. Tym niebieskim sprzętem ora się to, a tym żółto-czerwonym to się sieje. Różne takie rzeczy tutaj można posiać. Yy, za chwilę wam jeszcze pokażę te nasze pole. Ale myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Zatem y, oczekujcie drugiego odcinka oraz zapraszam do, zapraszam do subskrypcji mojego kanału y, z dzwoneczkiem oraz do zostawienia lajka, jeśli film Ci się spodobał. Dzięki za obejrzenie. Tutaj jeszcze nasze pole. Dzięki za obejrzenie do końca tego filmu. Mam nadzieję, że już widzimy się za chwilę, a ja już kończę. Siema!
Photoshop.